Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj 17 kwiecień 2025 rok, Wielki Piątek, godzina 17. Kwiecień prawdziwy w kwiecie, piękna temperatura, duże nektarowanie, ale mimo to, mimo że jest ciepło, przyjemnie, bezwieczne, pszczoły już się gromadzą w ulach. Widzą Państwo. Wylegają na ule, drodzy Państwo. I tu przed chwilą byłem, rozwaliłem ten ul, bo się pszczoły bardzo kręcą, ale niestety jeszcze tu rójki nie ma, proszę Państwa. Ale popatrzcie się, tu jest ul rozwalony bez warozę. Co ja mówię, bez motylice. Tylko tyle zostało z niego. Ze 2 lata tu nie było ruszane. I nawet tym się interesują te biedne pszczoły, żeby się tu sprowadzić. No i wypadałoby popatrzeć po drzewach, gdzie ten rój siedzi. No trzeba będzie ten ul przygotować. Ale muszę jeszcze moje parzysto-kopytne wydoić. I proszę Państwa, jak Państwo widzicie, szereg rodzin moich pszczelik wylega. To są dosłownie rodziny o megalitycznych rozmiarach. I proszę Państwa, takie są efekty krótkiej komórki, podwyższonego stężenia dwutlenku węgla i cukru pudru. No niestety, proszę Państwa, w tej chwili w tych rodzinach pszczelich dwutlenek węgla zbiera żniwo na warozie. I tu coś jest z boku. Kurczę, może tu mi rójka wpadła. No trzeba ten daszek lekko podnieść. To nie są pszczoły rabujące, to są pszczoły szukające, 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 proszę Państwa, ula, bo to przecież jeszcze okres zimowy, a one się chcą roić. Któraś moja rodzina, ale nie wiem która, chce się wyroić i przynieść miodu wielokwiatowego.
To się dobrze zapowiada. Także dzisiaj mój wieczorek będzie zajęty. Tak, drodzy Państwo, te pszczele brody o tej porze przy zadanych drugich korpusach to jest dowód na to, że moje próby, moja praktyka z krótką komórką, z podwyższonym stężeniem dwutlenku węgla i substancjami pylistymi, sypkimi w ulu przeciw warozie zdała egzamin. Tylko według mojej praktyki wychodzi na to, że wszystkie muszą być stosowane naroz, dosłownie 365 dni w roku. I tak, że w moim instytucie za stodołą dowiodłem tego, że można bez chemii ciężkiej, czyli kwasów organicznych i amitrazy, prowadzić pasiekę i z ula wydobywać zioło, a nie roztwór nektaru z chemią. Także jestem bardzo zadowolony, że osiągnąłem ten sukces, bo to jest się z czego cieszyć, bo masę naukowców stracili masę włosów na głowie i nadal stawiają na kwasy. I jak kwas zamoczy w papierze toaletowym czy w jakimś tam ściereczce, to już kolejne odkrycia, dostaje nagrody, laury za innowacje. Śmiech na sali, co ci naukowcy odwalają. Ja w swym instytucie za stodołą, tak to określam, przeprowadziłem badania na innym stosowaniu cukru pudru, dwutlenku węgla. No i znalazłem przeciwwagę do małej komórki, krótką komórkę, która jest inaczej mała od małej komórki. I gdy stosujemy te wszystkie zabiegi, To waroza sobie niestety nie radzi. Nie dochodzi do niebotycznego rozwoju warozy. No i to, proszę Państwa, tegoroczny wiosenny wynik w pasiece jest na to dowodem. To jest moja najsłabsza rodzina produkcyjna, ale niestety jest i porażka. Jest i porażka. Tu na tych ostatnich dwutygodniowych chłodach ta słaba rodzina miała dużo czerwiu i ona dogorewa. I tu za tydzień będę musiał ten wszystek czerw jej wykroić, żeby nie dopuścić do rozwoju zgnilca. A ten ulik, proszę Państwa, muszę przyrychtować, bo tu jutro będą goście w tym ulu, niestety. I proszę Państwa, zaskakujące jest, że ta rodzina nie wylęgła. Czyżby się ona wyroiła? Bo też była megalityczną rodziną, o rozmiarach megalitycznych. Proszę Państwa, z rojeniem pszczół jest tak, że znoszą jajko w miseczkę matecznikową i odlatują i pozamiatane. Ja to już przerabiałem, że nie ma żadnych zabiegów przeciw rójkom. Wyjdzie i tyle. A gdy się pszczoła wyroi, rójka pracuje i reszta pracuje. A tak to są tylko te pszczoły gniecione i nic z tego nie ma. No i proszę Państwa, zachęcam do wchodzenia w program walki z warozą, taki jak ja proponuję na swojej stronie. To wszystko jest pokazywane, prezentowane, jak to robię, jak do tego podchodzę w moich nagraniach na moim stronie. Proszę szukać, oglądać i raczyć się zdrowymi produktami pszczelimi. Chyba Was na to stać. Niech te nasze miody polskie będą marką. Marką zdrowia i życia, a nie marką patologii. No serdecznie się z Państwem żegnam.